Co, wyjdziemy sobie gdzieś dzisiaj razem? Zobaczymy jeszcze. No dobra, to dzisiaj ja ugotuję obiad, dobrze? Nie, ja ugotuję, ja. No dobrze. Godzina później. I co, ugotowałeś ten obiad? Tak, tak. Dawaj dzieci. Dzieci! Tak, mamuś, już idziemy. No dobrze. No dobrze. Zjemy teraz obiad. Tata. Ile ty jeszcze będziesz to robił, co? No właśnie, tata. Już skończ, bo dzieci są głodne. Ja też już jestem głodna. Przestań już, dobrze? Chodźcie się jeszcze pobawimy na chwilę, dobra? Okej. Ula, lula. Olcia? Olcia, a co dzisiaj robiłaś, jak mamusia spała, co? Właśnie. Ja się bawiłam. Ja się bawiłam. Z nią się bawiłam. Z Ali, tak? Aha. No. Obiad! Dobra, to już miała obiad. Auć! Jeszcze. Okej. Ja też już się... Rodzinka Pet Drive'ów, rodzinka Pet Drive'ów. O Boże. 5 minut później. Ach, my zjedliśmy obiad trochę dzisiaj wcześniej. Mąż mnie ugotował, bo ten mąż to tylko miam, miam, a tamto zjedz, a tamto, tamto i co z tego wyszło? Amto, nie? I mąż trochę... Au! Au. Nic nie jest? Nie. Coś dzisiaj więcej ugotował. Mniej ugotował. No i mniej ugotował, no. Dlatego tak szybciej dzisiaj zjedliśmy obiad. Idę do ryby. Hello, ryba! Pokaż tutaj, co ty sobie zrobiłaś. Dobrze jest dzisiaj u ciebie. Dzisiaj pobędę z tobą na balkonie, bo dzisiaj jest akurat piękna pogoda. No to z tobą pobędę tutaj troszkę. Ach, dzieci, chodźcie na dwór. No dobrze. Rodzinka w komplecie, ja idę do łazienki. Hello City, hello, hello City. Kochanie, Za twoją potrzebę, a nie się bawisz. Dobrze, dobrze. Żona nerwowa to jest żona. Żona obrażona. Przestań, bo zaraz naprawdę z tobą zerwę. Nie zerwę z nim, to był żart. Chciałam tylko, żeby zrobił kupę, nie? <laughs>